Na fang, na. A teraz o mojej rodzinie. Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Piotr Adamczyk, Mieczysław Morański, Józef Mika, Ewa Markowska i inni. It's Nowe szaleństwo Można śmiało powiedzieć, że poznaliśmy się z Grunewaldem jeszcze przed urodzeniem I od razu zostaliśmy kumplami Dobrze, ponczuszku, proszę o uśmiech Tylko nie rzucaj we mnie baseny oh, Ty złośnico Razem dorastaliśmy, razem przeżywaliśmy chwile dobre Dawaj, to moje Złe... Potomku! Lecz przyjaźń musi być wystawiona na próbę. Wtedy okazuje się, ile jest twardy. Zabierać dzieci do pracy. A kuchnia, co za cymbał wpadł na tak niedorzeczny pomysł. Nie lepiej wysłać chłopców do roboty, a samemu cały dzień zbijać w bąki? Nie mówisz poważnie, Andy. Dziś ogłoszą, kto dostał awans. To wyśmienita okazja, by nauczyć potomka, jak znosić życiowe porażki. Jeżeli ja otrzymam awans, to powiem im bez łaski, bo Paski daje słowo. Tatusiu, czy w pracy dają obiad? Żartujesz, synu! Gdyby go nie dawali, nie spędziłbym tam ani sekundy! Safa gra! Przekładnia zębata XR2000 to największy cud techniki. Bez tej zabaweczki świat cofnąłby się do epoki kamienia łupanego. Tato, jak poznajesz, że czas na fajrad? Cóż! Kiedy moje stopy nie chcą się odkleić od podłogi I kręgosłup przyrasta mi do pleców A w głowie huczy jak wygrał Big Ben z jego Wtedy jest fajland? Nie, to znak, że jest dopiero połowa dniówki Ciekawe co teraz robią na matmie Uwaga, pracownicy pierwszej zmiany. Informujemy, że pan Grunewald został powołany do zarządu średniego szczebla. Serdecznie gratulujemy nowemu kierownikowi działu kontroli jakości. Grunewald! Chciałbym widzieć miny tych urzędasów, kiedy im odmówisz. Chodźmy, synku. Twój ojciec pnie się w górę. Zgadzasz, a później a wystawisz ich do wiatru. Świetny plan, Trzymaj się ludzi! Jasne. Na razie, Gula. Uważam, że awans Erla to dobra wiadomość. Myślisz? Coś ci powiem, skarbenku. To wszystko diametralnie zmienia. Od dziś nie możemy już być parą przyjaciół. Mówimy różnymi językami, miotku. To gryzie piórek. A ty kim jesteś? Nie dojdą? Coś ci wyjaśnię, chłopcze. To bardzo proste. Ziemniaki to my. Dodatek smaczny? Tak. Pożywny? Absolutnie. Nasz Grunewald też był ziemniakiem, lecz obecnie przed dziwnym zrządzeniem losu stał się daniem głównym. Z wierzchu jest ziemniakiem, a pod spodem kozlecikiem. W jego duszy toczy się teraz walka. Ziemniaki ścierają cię z kozlecikiem i zgadnijcie, kto ją wygra. Ziemniaki szybko odpadną, a kotlecik będzie górą. Dzięki, tato. Bardzo klarowny wywód. Hmm. Przez dwa tygodnie nasza paczka rzadko widywała Grunewalda, lecz ja się nie martwiłem. Jego ojciec był kotletem za awansu, ale Gula i ja zawsze będziemy ziemniaczkami. Serwus! Hej, kopelac! Tęskniłem się za wami. Ekstra! Masz pudełko śniadaniowe z superniuchacza. Jaki je zdobyłeś? Jeden z podwładnych mojego taty zna sąsiada superniuchacza. O, nie zalewaj... Jak ci leci Anderson? Czy ktoś tu coś mówił? O ryty, mleko czekoladowe. A co, nie widać? Mój staruszek zaczął dbać o rodzinę. Patrzcie, chłopaki! Nawet nie jest przeterminowany! A w łazience mieli taki bajer, że mydło samo tryskało na ręce. Ech. Aha, nie uwierzycie, bo kawa była za darmo. Co to, szyneczka? Nie, tak. Co z tobą, stary? Żółty serek już ci nie smakuje? No tak, skoro zaoszczędziłeś tyle forsy na kawie, to teraz możesz wcinać frykasy! Wad... Hmm. Hej, Grunewald! W sobotę gramy w piłę! Wchodzisz w to? Dzięki, nie mogę! Mój stary zabiera mnie na narty! Wielkie mecyje, ja jeżdżę na nartach co tydzień. Poważnie? No pewnie. W Aspen, w Alpach, yy, a na górze Raszmor zjeżdżałem z nosa Lincoln'a. Super! Jak to się stało, że nigdy nam o tym nie mówiłeś? Nie lubię panować. Wszyscy zaraz zawracaliby mi głowę. Możesz nauczyć mnie slalomu? Pokażesz mi swoje medale. Zdobywałeś medale? To wspaniale, ludzi! Pojedziesz z nami na narty w ten weekend? Że co? Szczerze mówiąc jeżdżę dość słabo na nartach Lecz jeśli taki mistrz jak ty zechce udzielić mi kilku lekcji Lecę zadzwonić do taty, może namówi twoich starych Czyż to nie miło ze strony Grunewalda, że zaprosił nas na narty? Nie kupuję tego, nabija się z nas Chce nam dokuczyć i zobaczyć jak nas skręca O Hendy, nikt nie chce patrzeć jak cię skręca Możesz mi wierzyć, że to niezbyt ciekawy widok Muszę nauczyć się jeździć na nartach. Czy oni wiedzą, że jesteśmy zieloni? Wątpię, braciszku, a myślisz, że powinni? Przecież my nigdy nie jeździliśmy na nartach. Za to stary Grunewald z przyjemnością pokaże nam, jak kierownictwo średniego szczebla szusuje po muldach. O, o, mamo, nie najlepiej się czuję. Może wrócimy do domu? Rozumiem twój lęk, Ludwiczku. Co? Pewnie masz lęk wysokości, ale szybko się zaaklimatyzujesz. To minie. Wiecie co? Brunewald ostatnio trochę się dziwnie zachowywał. Bez przerwy nawijał o jakimś podwójnym wiązaniu w zjazdówkach. Tak jak ja bym się znał na tych powiązaniach wyższych sfer. Ech! To wow. zadumne, bo pani Grunewald ciągle pytała mnie, dear. jak wyglądają Alpy. Rzekłam, że jeżeli o mnie chodzi, to mogą wcale nie wyglądać. To wszystko moja wina. Gula miał nieprzeterminowane mleko czekoladowe, więc powiedziałem mu, że co tydzień jeździmy na narty, a ja jestem mistrzem narciarskim. <Street> Hehe, mistrz narciarski. Chciałbym zobaczyć jego minę, kiedy to usłyszał. Ludy? ile razy już ci mówiłam, że kłamstwo ma krótkie nogi. Mam rację, Andy? Co? Ach tak, kłamstwo to potworna rzecz. Kiedy dojedziemy na miejsce, powiesz Grunewaldowi całą prawdę. Ależ skarbie, wszak co nagle to po diable. słowa więcej. Pamiętaj Ludwiczku, kiedy spotkamy Grunewaldów, przyznasz się do wszystkiego. Tak jest, prawda i tylko prawda, synu. Rzecz jasna, można czasem odrobinkę pofantazjować. O! Oto on! Kumpel, o którym mówiłem! O rany nie wygląda na twardego zawodnika! Cześć, Anderson! Dobrze, że już przyjechałeś! A co, może szukasz niańki, Grunewald? Właśnie wszystkim opowiadałem, jak szusowałeś po najwyższych górach naszego globu! Czy zjazd z lodowca w Arktyce da się porównać do zjazdu z Everestu? Trudno, orzec. Czy pana imieniem nazwano jeden z alpejskich szczytów? Bez żartów. Moje imię noszą całe łańcuchy górskie. Nigdy nie słyszeliście o andach? <laughs> Kochanie, musisz nam powiedzieć, co noszą narciarki w kurortach alpejskich? Czy to prawda, że znowu wraca moda na getry? Ludzi szusował po wszystkich górach świata. Dobrze mówię, Ludwiczku? No cóż. Czyżby? To zobaczymy, jak sobie poradzi w pucharze Asa Juniorów O, czy chodzi o zawody w jedzeniu pizzy w juniorkach? Nie, to wielki konkurs narciarski Zgłosiłem twój udział, żebyś pokazał im mistrzowską klasę O, hojno O nie, nic nie rozumiecie, przecież Europa jest mi zupełnie obca Czujam się tam wyalienowana, moja droga Wiesz, twoje obcisłe dresy są szałowe, przyznaj się, gdzie je dostałaś To tani ortalionowy ciuch no wiesz, zawsze jesteś taka skromna. Jak to ładnie, że wspiera nasze bankrutujące fabryki. Dla twardziela, który kiedyś wytropił gigantycznego Yeti w śniegach Kilimandżaro. Wyprawa w góry skaliste jest jak kaszka z mleczkiem. Od dawna zamierzamy się wybrać na górski light narciarski. No właśnie. To ty na to, Anderson? Poprowadzisz nas? Żartujesz, zawsze prowadzę. Możesz mi mówić, e, Grizzly Anderson. <gryzli> Następnym zawodnikiem w artytrudnym zjeździe po tak jest Bałwanek Anderson! Ludi, to twoje drugie imię? Mm. Mm. Mm -hmm. Hej, Grunewald! Zdaje się, że twój kumpel najadł się cykorii! <laughs> <laughs> Może mniej doświadczony narciarz mógłby mieć teraz Pietra, ale nie ty, co? Mój bałwanku? Tak sądzisz? Zakasuj ich, ludzi! No! Traperskie życie, to mi przypomina jak przemierzałem na czworakach syberyjską tundrę. Straciłem cztery odmrożone palce. A Oczywiście później mi odrosły. Przez miesiąc nie było nic do jedzenia, tylko śnieg i śnieg. Czasem w niedzielę i święta mieliśmy kapuśniaczek. Anderson? A potem nagle odkryliśmy, że śnieg i kapuśniaczek smakują tak samo. O mało, nie doszło do mundu. Proszę opuścić wyciąg. Ćwiczą ewakuację w razie jakiegoś zagrożenia. Bądź zawsze czujny. Oto moje motto. Byłem przekonany, że to motto skautów? To ja je wymyśliłem. Ruszamy, panowie. No, śmiało, co? Nie macie kondycji? Nie powinniśmy uważać na śnieżne lawiny? A czym tu się przejmować, panowie? To tylko śnieg, nie zrobi wam skrzydły. Góra kicarz dla początkujących. O, ale Klewo, co, mam? Rety! już nie jestem taka zwinna, jak dla o, o, Kochana nic ci nie jest! O, każdy miewa upadki. Rozdarłaś swój szałowy dres. O, to tylko mała dziurka. Zjadę do recepcji, czym się załatam. Zaraz wrócę, poczekajcie. Szkółka dla zaawansowanych to betka! Hop, hop, chciałam. Rzeczy znalezione na prawo, a toaleta na lewo. Dziękuję panu bardzo. Nie, to jest za duże. O, jakiś liczny? O, to będzie to. Halo, to znowu ja? Właśnie wygrzebałam rękawiczkę, ale nie jest moja. Mogę ją pożyczyć? Kobieto, ta rękawiczka leży tu od trzech lat. Proszę ją zabrać. O, jaki pan słodziutki, Padziu Basku. Ach, nie ma jak mroźny poranek na łonie natury. Aż serce się raduje, a dusza śpiewa. Może zanurzymy tę pieśń o torreadorach. Zacznę pierwszy doży nie mają noży, gdyby czuś ich rozłoży, to wtedy są chorzy. Ej, co z wami? Straciliście głos, zmroził was dziadek mróz. Naprzód, szkoda dnia! Co jest tu napisane na tej tablicy? Nic mądrego. Zachować ciszę! Zagrożenie lawinowe! Nie umiesz czytać? Ha, a to pech. Miałem zadzwonić do maklera przed końcem sesji! Czołem! Ja też lecę! Nie wyłączyłem maszynki do golenia! Wiesz, Anderson? Zaczynam podejrzewać, że sam nie bardzo wiesz, co robisz. Nie zawracaj mi gitary tym swoim negatywnym myśleniem, Grunewald! Całkowicie panuję nad sytuacją! Akcją, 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 akcją. Wiesz, Ludzi, jak powiedziałeś, że jesteś mistrzem narciarskim? Pomyślałem, że mnie nabierasz! Już! nic dziwnego, bo sam nie mogę w to uwierzyć. Naszym następnym zawodnikiem w zjeździe na czas jest Bałwanek Anderson! Dasz radę, Ludzi, jesteś człowiekiem śniegu! Nie, niczego! Mam śniegów wstępu! Szczerze mówiąc, nigdy nie jeździłem na nartach! Na siedzeniu, zaraz! Gdzie się wszyscy podzieli? Cię podział mój synek uwaga, tu do przodu kolana ugięte, końce na wynoszę Wy się stąd. Szkółka dla zaawansowanych. Leczyna, doda. Doda, bada, jest, Dobra, wygraliśmy dwie pierwsze konkurencje. Z ostatnią nie powinno być problemów. Czemu? To zawody w siorbaniu gorącego budyniu? To niewiele trudniejsze. Będziesz skakał z krokwi samobójców. O, spójrz, oto ona! A, dość tego, rezygnuję. Bałwanku, co z tobą? Nie umiem skakać, kapujesz? Pierwszy raz w życiu jeżdżę na nartach, mam cykora! Co właściwie chcesz przez to powiedzieć? A, chwaliłeś się pudełkiem z superniuchaczem i awansem swego staruszka, więc wymyśliłem tę bajeczkę z nartami. To wszystko lipa? Gdyby nie twoje głupie mleko czekoladowe od zarządu średniego szczebla, to grałbym teraz w piłkę z moimi przyjaciółmi. Dobra, wracaj do nich, wcale cię nie potrzebuję. Mam teraz nowych przyjaciół. O, Klops, przepraszam. Czyżby? Odkąd dostałem awans, traktujesz mnie jak bubka. Czy masz na myśli ten awans, który sprzątnąłeś mi z nosa, Grunewald? Gdybyś znał się na przekładniach, to może ty też byś kiedyś awansował. Co? Ratunku! Ratunku! Znam się na przekładniach lepiej niż ktokolwiek na świecie. Już jako berbeć zamiast smoczka wolałem trzymać przekładnię w łapie. Nawet wiem, jaki przydomek nadadzą mi historycy! Wielki Endy przekładnia, Anderson. Tak, przez duże P! Ciekawe czemu, czyżby przydomek Szajba był Na pomoc! Ojej, trzymajcie się, chłopcy! Uratujemy was! A, Tata! tu się nie dzieje? Nie mam pojęcia. Jestem kierownikiem działu kontroli jakości przekładni zębatych. Odsuńcie się. proszę ma pomoc. Co jest? Masz kłopoty, stary, co? Zaraz, nie mogę się w tym połapać. To musi być jakiś nowy model. Jesteś mięczakiem, Grunewald. Za długo siedziałeś za biurkiem. Wystarczy wyłączyć prąd w czwartym piesie. Teraz zwolnij reduktor. Nie mogę. Nic ci nie jest? W porządku Andy, przepraszam cię Ja też, stary Może jestem szajbusem, ale za to mam świetnego kolegę Dzięki, przekładnia uh, uh, uh. Wybacz, Gula, dałem plamę Nie, to moja wina Chciałem zaszpanować przed tymi chłopakami Sztama? Pewnie Sztama No dobra, zjeżdżamy stąd e, Może lepiej zjedziemy kolejką? Nie, muszę coś załatwić. Ludi, daj spokój, nie musisz tego robić! Wiem ale, ale Ale... spróbuję. Nie zajeżdżaj mi, drogi! Ejże! Nasz pierwszy wyjazd na narty zakończył się wielkim sukcesem I to nie dlatego, że zdobyłem medal Trzymaj mały, zasłużyłeś na niego Tak, to się wie Przyjaźń między rodzinami Andersonów i Grunewaldów pomyślnie przeszła próbę A nawet się umocniła Fabryka traktorów Nie wchodzić bez kasków Anderson? Zaraz, co tu robisz staruszku? Redukcja etatów Personel zarządu średniego szczebla działu kontroli jakości był pierwszy do odstrzału. Proszę, proszę, proszę! I kogo my tu widzimy? Wykopali cię ze stołka Grunewald. Wolnego! Do kogo tamowa mowa, kołku? Grunewald to najlepszy spec od przekładni w stanie Wisconsin i pierwszy gość, który stąd awansował. Nasze kierownictwo nawet nie ma pojęcia, kogo straciło. Witamy na pokładzie, stary! Nie martw się! Postawię ci dużą kawę! Smakuje ci ludzi? Przeterminowane. No i co? Gramy jutro w piłę? Odpada, nie dam rady. Znów coś kombinujesz, gula. Cóż, odkąd mój staruszek wrócił do dawnej pracy, ma więcej czasu na majsterkowanie. Zabiera nas na żagle w ten weekend. Poważnie? Ty zawsze jeździsz na klawę wycieczki. Też mi wielkie mecyje. My z tatą żeglujemy co tydzień, ale po słodkich wodach? I po słodkich, i posłonych, i kwaśnych próbowaliśmy już wszystkich smaków. Ekstra! Może wybierzecie się razem z nami. Lecę zadzwonić i uprzedzić staruszka. Do zobaczenia przy sterze! Nie zapomnij o kasku tato. Mój tata co tydzień nurkuje w wodospadzie Niagara. Wy cię, jeśli jeszcze raz coś takiego! Wersja polska, masterfilm. Reżyseria Ewa Markowska, dialogi Dorota filipek załęska Dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownictwo produkcji Dorota Suske-Body.